Pana wcisnąć, ale dopiero na jutro. Tak, i to przed południem, bo po południe mamy całe zabukowane. jedenasta trzydzieści. Zapisałem. Dziękuję, kłaniam się.
Co to, pożar?
Pożar to mało. Erupcja zainteresowania. <laughs> Wulkan po prostu.
A co z tym piwem?
A jak? Cały kraj oszalał. <laughs> Wszystkie telewizje o nas mówią, wszystkie radia. Internet aż huczy. Aha, i nowe hobby jest. Każdy, kto zbierze komplet naklejek z naszymi hasłami, dostaje otwieracz gratis. <laughs> No.
Coś takiego.
Konkurencja nas pluje, że niby nieetycznie, że niegodnie, a w środku są wściekli, że sami na to nie wpadli. Oszałamiający sukces. Oszałamiający.
Ochłoń, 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 czerepa. <laughs> Widzisz? Ciebie jak do roboty pogonisz, to zaraz coś wymyślisz. A co to jest?
Bacuła podrzucił w ramach promocji.
O!
Coś mi się zdaje, że te immunitety są bardziej potrzebne niż mówił. <laughs> To co? Senatorze? Piwko?
No welcome!
Proszę bardzo.